List Non possumus, opublikowany przez Episkopat Polski w 1953 roku, poprzedza aresztowanie prymasa Wyszyńskiego i stanowi, powiedziałbym, pewien przełom w relacjach między państwem a Kościołem w Polsce, a także stanowi pewien moment zwrotny, jeśli chodzi o życiorys chyba najwybitniejszego hierarchy polskiego Kościoła w drugiej połowie XX wieku, to znaczy kardynała Stefana Wyszyńskiego. Prymas Wyszyński, który jest identyfikowany z tym wystąpieniem episkopatu, był zaangażowany z jednej strony w porozumienie z władzami komunistycznymi podpisane w kwietniu 1950 roku, a następnie kojarzymy kolejny fakt z jego życiorysu, to znaczy we wrześniu 1953 roku, w kilka miesięcy po tym wystąpieniu biskupów, jest aresztowany. Co było przyczyną tego aresztowania? Otóż stanowisko biskupów mówiło o tym, że nie jest możliwe pogodzenie się episkopatu i Kościoła w Polsce z tak głęboką ingerencją w struktury wewnętrzne Kościoła, jaką proponowało państwo, przyjmując wcześniejszą ustawę o nominacjach kościelnych, w myśl której każdy właściwie duchowny w Polsce do poziomu proboszcza miał być opiniowany, a w rzeczywistości wskazywany przez organy państwowe. Oznaczało to całkowite ubezwłasnowolnienie Kościoła i praktycznie uniemożliwienie samodzielnego funkcjonowania diecezji, a nawet parafii. Czy to było zamierzone wystąpienie biskupów? Czy oni byli zaskoczeni tym stanowiskiem państwa? Wydaje się, że nie. Wyszyński raczej na pewno nie. Właśnie, powiedziałbym, taki dość zdecydowany ton listu Non possumus wydaje się wskazywać na to, że od początku, od kwietnia 1950 roku, przynajmniej w głowie kardynała Stefana Wyszyńskiego istniało takie założenie, że w pewnym momencie warunki pewnej kooperacji między państwem komunistycznym a Kościołem katolickim wyczerpią się. Z tego punktu widzenia Non possumus jest tylko jakby zrealizowaniem pewnego założenia, które pojawiło się już wcześniej. Trzeba powiedzieć, że to jest styl myślenia, który nie jest charakterystyczny dla Kościoła katolickiego w relacjach z państwami komunistycznymi. Zazwyczaj Kościół wydaje się podchodzić do tych porozumień, powiedziałbym, z taką pełną otwartością. Jeżeli są one zawierane, to w zasadzie potem w znacznej mierze ubezwłasnowolniają Kościół katolicki. Porozumienie z roku 1950 w Polsce jest chyba jedynym z serii rozmaitych porozumień z władzami komunistycznymi, w których Kościół jest w stanie się no nie tyle wykręcić, co jest w stanie wyjść cało ze skutków tego porozumienia. A wydaje mi się, że to jest spowodowane właśnie tym założeniem brzegowym, które gdzieś wykonał kardynał Stefan Wyszyński. Nie mamy śladów źródłowych, że zostało ono w jakikolwiek sposób zapisane, ale wydaje się, że trudno jest wyobrazić sobie tak jasną, tak zdecydowaną reakcję kardynała Stefana Wyszyńskiego i jego otoczenia, jeśli by wcześniej już nie rozważano takich właśnie scenariuszy. Stąd non possumus oznacza pewne wyklarowanie stosunków. Wyklarowanie stosunków, w których państwo komunistyczne jest agresorem, a Kościół katolicki jest, wydaje się, już ostatnią poważną instytucją społeczną, która broni się przed tą agresją państwa totalitarnego. Z tym właśnie mamy do czynienia w dokumencie, który określamy dwoma łacińskimi słowami. Non possumus.